Telewizyjny Kurier Warszaw! Telewizyjny Kurier Warszaw! Telewizyjny Kurier Warszaw!
Telewizyjny Kurier Warszawski, Bożydar Iwanow. Dzień dobry. Breaking news. Absolutnie najświeższa i najważniejsza informacja. Najbardziej kultowe studio tatuażu w tym kraju, a więc Azazel, mieści się już nie na Korackiego, ale tutaj, na Pradze, na rogu Targowej i Okrzei pod adresem Kłopotowskiego trzydzieści osiem. Co znajduje się tutaj w tym miejscu? Jakie czekają Was niespodzianki i co można tutaj zrobić? To już za chwilę w naszym specjalnym wydaniu. Niesamowita przestrzeń, jasno, światło dzienne, jedenastu artystów, tatuażystów, którzy według waszego projektu przy ich pomocy stworzą dla was coś niesamowitego. Ponad sto czterdzieści metrów kwadratowych, jest tutaj kilka sal. Jeżeli ktoś chce zrobić sobie tatuaż bardziej intymnie, mamy tutaj takie pomieszczenie, gdzie znajdzie swój spokój. Natomiast kto lubi porozmawiać z innymi ludźmi, jest także nasza duża sala i tutaj w większym gronie można zrobić sobie coś naprawdę wyjątkowego. Ten dźwięk, który słyszycie, to jest zawsze miód na moje uszy. I to naprawdę nie boli, to nie bolało, to nie bolało. Możecie mieć swoje pomysły, my tutaj Wam zawsze doradzimy, coś wybierzemy, coś przygotujemy, będziecie zadowoleni, ale to, co tutaj liczy się najbardziej, to Wasz pomysł, Wasza inspiracja, a ci ludzie, ci fachowcy pomogą Wam stworzyć coś, o czym będziecie myśleć, marzyć i wierzcie mi, to jest uzależniające. Jeden tatuaż, za chwilę jest drugi, ja już myślę tutaj nad trzecim, to stanie się niebawem. Tutaj właśnie w tym nowym miejscu, w tym nowym studiu Azazel już nie przy Korackiego, ale na rogu Targowej i Okrzei, przy Kłopotowskiego trzydzieści osiem. Będziemy tutaj razem z Wami, kiedy kolejny projekt znajdzie się prawdopodobnie na moim ramieniu. To było specjalne wydanie warszawskiego Kuriera. Bożydar Iwanow. Dobrego dnia.